Cześć! Witajcie na kanale Niszczyciel Dzieciństwa. Dziś mam dla was analizę z Wodogrzmotów Małych. Oto druga część analizy pierwszego odcinka Weirdmageddon. Dipper odnajduje Wendy, która mówi mu, że co roku w Boże Narodzenie odbywają trening na wypadek nastąpienia apokalipsy. Czyżby jej tata przewidział, że w Wodogrzmotach nastąpi apokalipsa? Blendin skomunikował się z dzieckiem czasu, które rozkazało Billowi, aby się poddał, a ten je zdezintegrował.
Open up! This is the police! Time police!
Just play it cool, ditch the time punch. Let me do the talking.
Bill Cipher, you are in violation of the rules of space-time and possessing the body of a time officer.
My body is a temple! How dare you!
Hear this, Cipher.
Ugh, time baby.
If your rip in this dimension continues, it could destroy the very fabric of existence. Surrender now or face my tantrum.
Oh no, a tantrum! Whatever will I do about that? How about this? Boom! <gasps> Aw, snap! He just killed Time Baby!
Oh man, this has gone from bad to worse! I gotta get out of time dodge!
Pamiętacie tą kartkę, gdzie jest napisane, że dziecko czasu martwi się o Billa? Prawdopodobnie chodzi tu o to, jak wielkich zniszczeń dokonał na świecie i czy udało mu się zrobić apokalipsę. Kod z końca odcinka mówi: tysiąc lat minie, kiedy molekuły dziecka czasu się zrekonstruują i kiedy powróci. Będzie bardzo wściekły. Z tego wynika, że w Wodogrzmotach jest teraz dwa tysiące dwunasty rok. Skrzynka z odcinków specjalnych powiedziała, że apokalipsa zacznie się w trzy tysiące dwunastym roku.
No dobra, kiedy będzie koniec świata? W trzy tysiące dwunastym? Ha, to mamy chwilę.
Gideon ma klucz do bańki Mabel i jest pod rozkazami Billa. Niestety, nie wiemy, jaki kontrakt ich łączy, lecz może zobaczymy to w trzecim odcinku. Na samochodzie widzimy symbole Billa i Gideona połączone razem w jedno. Gideon przeciwstawił się Billowi i teraz pomoże naszym bohaterom w walce z Billem. Bill ustawił więzienie w tym samym miejscu, gdzie Dipper walczył z Gideonem w jego robocie. Zostało potwierdzone, kto symbolizuje rękę z sześcioma palcami. Jest to Ford. Kartka na końcu odcinka po odszyfrowaniu mówi: gra skończona, wygrałem. Czas teraz na dobrą zabawę. Zawsze kochałem niszczenie żyć. Teraz więc zobaczymy, który państw będzie żył. Na sam koniec mam dla was ciekawostkę. ósmego lutego zostanie wyemitowany specjalny odcinek, który będzie trwał trzydzieści minut o dziecku czasu. Tydzień później obejrzymy ostatni odcinek Wodogrzmotów Małych. Czy podobał wam się odcinek? Piszcie w komentarzach, udostępniajcie, dawajcie łapki w górę i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco.